Jechał, jechał, aż dojechał.
Ale nasz książę, bo jeszcze o księciu mówimy.
Nasz książę jechał, jechał, aż
Bo
Aha, nasz książę, przepraszam.
dojechał.
Jeszcze raz.
podmiot się zginął w tym zdaniu. No proszę.
No tak, tak. Nasz, tak?
Tymczasem nasz książę.
Tymczasem nasz książę jechał, jechał, aż dojechał.
Dalej?
Nie, zaczynamy. Już jak zejdzie Ola, już wchodzimy. Podbiegamy. Piękne nimfy moje elfy. Podbiegamy, podbiegamy, podbiegamy. Równo! Patrzcie jak, zobaczcie, dziewczyny, pilnujcie na samym początku. Budujemy. Tam jest za gęsto, tu nie za. Ale dobrze, robimy, robimy, robimy. I jak każda się wyprostuje, to dopiero idziemy do tyłu. Patrzcie na linie swoje, tam które są. Idziemy, idziemy, idziemy już. Wolniusieńko, pięknie. Idziemy, idziemy, idziemy. Coraz bardziej się zakrywamy, zakrywamy się, zakrywamy.
To
Zakrywamy, zakrywamy się.
Prawa ręka na głowę.
Nie, nie, nie niebieskim, nie niebieskim. Cały czas na to, co trzymacie. Dobrze. Góry się formują, delikatnie, wolno. Jedna wyżej, druga niżej. Pięknie. Uwaga, zaraz niebo, wolno. Wszyscy za niebem, kwiatki, żeby nie było was widać.
Kwiaty za niebem, tak.
I podchodzimy do przodu. Pięknie. Zaczekajcie na muzykę, stop! Nie, nie, znaczy nie stop muzyka, tylko wy. Jeszcze kwiatki nie. Jest motyw muzyczny. Daj, Wojtek, daj głośniej, bo nic nie słyszymy. Wolniutko. Teraz kwiaty, kwiaty! Teraz Ada przebiega. Nie, przed górami. Tu. Ada jest skrzatem. Pięknie.
Bardzo ładnie, no.
Pięknie. Jeszcze ruszamy się, góry się budują. Kwiaty takie majestatyczne, nie wahają się. Czekamy na strumyk. Strumyk. To będzie inny strumyk.
Delikatnie, delikatnie, tak.
Dobrze, dobrze. Jeleń się. Jeleniowi dajmy troszkę popaść się. Pięknie. I uwaga! Klap, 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 klap.
O, o!
Ale piękne te góry.
Stop muzyka, to kwiaty się nie ruszają.
Jak muzyka się włączy, dopiero się. Ha! Jeleń! O nie!
To jest jego teraz, on gra.
Nie mam strzał ani łuku. Ale nie mam strzał ani łuku, ale upoluję go choć gołymi rękami. Na jelenia!
Ale z koroną.
Nie!
A dobrze, to jest.
Jelenie nie gadają.
Czekaj, czekaj na muzykę. Słuchajcie, ale żeby za przeproszeniem skały kupę robiły.